Hmm, hmm, hmm. Wielofunkcyjny mech Zane'a. Pytaliście o ten zestaw, więc czemu by nie zrecenzować? Tym bardziej, że cena na Alto jest korzystna, ponad sto złotych poniżej kwoty katalogowej i takie przebitki mi się podobają. Zerknijcie, jak to się prezentuje. No pachnie to nieco wielofunkcyjnym mechem ninja albo jeszcze innym zestawem, wielofunkcyjnym pojazdem ninja. Zasada jest bardzo prosta, możemy to sobie wszystko porozszczepiać. No i ciekaw jestem, czy w konsekwencji jedno i drugie będzie wyglądać słabo, a może się mylę. Sześć minifigurek i co ciekawe, nie ma tutaj Zane'a, bo on dostał taką wersję robotyczną, ale jest Sora, Cole, Pixal, jest Nokt, bardzo ciekawa postać, no i drakońscy złoczyńcy. tysiąc sto osiemdziesiąt siedem elementów. Jest co składać. To co? Zapraszam na recenzję, chodźcie! No cóż, być może nie jestem na sto procent przekonany odnośnie tego zestawu, ale kilka rzeczy mi się podoba. Na przykład te skrzydła można sobie wyciągnąć raju, no i wtedy leśny smok <laughs> będzie miał towarzysza, a także ten pojazd wydaje mi się, że ma potencjał. No i minifigurki, chociaż coraz częściej widzę tą powtarzalność dragonów. Tych, wiecie, wojowników z piekielnych otchłani, piekielnych przestrzeni. No ale dobra, otwórzmy, ja sobie tutaj poprzecinam. Właściwie plomby są z każdej strony. Te najdalej wcześniej, poza nagraniem przeciąłem, a teraz zróbmy sobie taki porządny unboxing. Ty no, na przodzie to też się może podobać. Mamy tutaj o dziwo takie foliowe, przezroczyste torebki, no i zaraz będę liczył, ile tutaj ich jest. O, jedna nieponumerowana z takimi skrzydłami. Fajnie, fajnie. No ale chciałbym się mimo wszystko dokopać do tej teczki. Już ją tutaj zlokalizowałem. No i zobaczmy, chociażby ile instrukcji będzie w środku. A tak jak podejrzewałem, osobno dla każdego pojazdu, czy też zwierzęcia, no bo właściwie ten smoczek, skądinąd podobny do tego, co było w zestawie jakiś czas temu, raczej pojazdem nie jest, choć z drugiej strony, no pewnie ktoś tam mógłby na nim przysiąść. I co to wszystko? Ano, zdaje się, że tak, dlatego że ten mech, ten Zane jest również liczony jako pojazd. O, trochę to wszystko grubymi nićmi szyte i chyba zrobimy sobie speedbuild tego malucha. Aha, no tak, naklejki. Tutaj trochę jakby westchnąłem z radości, ale nie, to raczej delikatne rozczarowanie, bo naklejać będziemy sporo. Z drugiej jednak strony niektórzy z Was piszecie, że naklejki to wielka frajda, więc słuchajcie, ustosunkujcie się raz na zawsze. Lubicie obkleiny czy nie bardzo? Ja tymczasem lecę. Mało speedbuildu, ale konkretna recka.
No i dobra, ukończyłem wszystkie cztery mini modele, zajęło to mniej więcej dwie godziny, no i za chwilę kilka z tych elementów stworzymy coś w rodzaju Megazorda, tak to nazwijmy. Budowa była przyjemna, choć momentami dziwaczna, no bo wiecie, tam niektóre rzeczy będą się wywijać, zmieniać swoje położenie, wszystko co by stworzyć jednego wielkiego, wielofunkcyjnego mecha. Natomiast chciałbym zrobić szybką przebieżkę i zobaczyć, jak indywidualnie te mini modele się prezentują. Rozpocznijmy od smoka, bo on tutaj będzie nas rozpraszał, a przede wszystkim te skrzydła będą ogniskowały ostrość. No to co, lećmy. Mamy tutaj łepek, który dobrze kojarzymy. Nogi wykonano całkiem, całkiem, a być może te pazury jakoś tak hmm, bardzo prościusieńko. Uwielbiam te skrzydła. To jest dokładnie ten sam element, co w przypadku leśnego smoka, oczywiście nieco przemalowany. No i możemy tutaj bardzo ładnie tym wszystkim ruszać. Tam nie mieliśmy takiej możliwości. Ba, zerknijcie na tą pierś, na ten tułów. Ach, to wygląda mocno klocowato, tak nienaturalnie, no ale wiecie o co chodzi, żebyśmy mogli później wkomponować to w wielkiego mecha. Ogon chodzi zgrabnie, no i mamy tutaj coś w rodzaju siodła, moglibyśmy podczepić złote katany, prezentuje się to ok, nic nadzwyczajnego, ale ten smok nie jest jakoś szczególnie szpetny, no te małe konstrukcje właśnie mniej więcej taki poziom utrzymują. I jest kilka nadruków, to znaczy konkretnie na pysku, bo tu to niestety naklejki. Okej, przejdźmy do czegoś, co mi się podejrzanie mocno podoba, a jest to taki mini mech. I zerknijcie, to jest charakterne, przypomina trochę postać z anime, fajnie prezentuje się łepek, są jakieś antenki, no i klatka piersiowa, to się tutaj rozszerza.
Mamy bardzo mobilne ręce. O, możemy tutaj nieźle zapozować. No oczywiście, <laughs> jeżeli chodzi o kolana, to nie jest ruchome, ale tutaj przy stopach, przy biodrach wszystko się należycie rusza. Możemy jakoś dynamicznie to wszystko ustawić. Powiem szczerze, jestem zaskoczony, gdyby takie mini mechy występowały, o, powiedzmy w zestawach za czterdzieści trzy złote, to byłbym zadowolony. No ale właśnie, czy to jest mech, czy raczej robot? Bo tutaj nie mamy figurki Zane'a i to jest ciekawy zabieg. Raz na jakiś czas mogą właśnie w ten sposób nas zaskoczyć, bo to całkiem odświeżające, a i mech prezentuje się zacnie. Przechodzi także test jednej nogi. To co? Teraz omówmy samochód. On też wypada nieźle. No a ten samochodowy segment bardzo ciężko nazwać minimodelem. Wielkościowo mocno to przypomina tą wyścigówkę z LEGO Dreams, którą recenzowałem. Tam była genialna minifigurka D-Shocka, ale dobra, wracajmy do LEGO Ninjago. Co mi się tutaj podoba? No pewnie widzicie, za chwilę rozdzielimy to na nogi i mamy w związku z tym dwie kabiny. Będziemy to wszystko rozchylać, ale na początku zerknijcie, bardzo, bardzo ładnie. To jest zabudowane właściwie z każdej strony. Tutaj mamy coś na wzór silników. No okej, można byłoby to ujednolicić, bo tutaj mamy te technikowe elementy w kolorze brązowym, tutaj ciemnoszarym, ale bardzo przyjemnie to jeździ. No można się pobawić na dywanie, na podłodze, czy właśnie na takim tle fotograficznym. No i co? Sprawdźmy, co tam w środku znajdziemy. Tutaj jest takie autonomiczne działko. Okej, możemy tym postrzelać, a zaraz obok można umieścić minifigurkę. Wygodny kokpit, jak najbardziej. No i cóż, chyba nie ma co się rozwodzić. Pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda od spodu, gdzie niegdzie są jakieś wzmocnienia, wiecie, na bazie ślizgaczy, ale tak naprawdę, no tutaj właściwie tych gniazd nie zasłonięto. Z tego co pamiętam w instrukcji, jakoś to wszystko musimy w ten sposób obalić. Tutaj oddzielić od siebie dwie nogi. Siedzi to bardzo mocno, ale chyba za chwil kilka damy radę. No i tutaj jeszcze wywijamy, zdaje się, do tyłu te opony. Już powoli przypomina to jakiegoś, hmm, Optimusa Prime'a <laughs> albo coś podobnego. No i będziemy za chwilę to łączyć. Pozostał nam jeszcze segment jakiejś lotni albo szybowca i tam akurat jest bardzo słabo, bo tutaj, no w porządku, ten samochód dawał radę, a tutaj, Trochę po transformacji też mocno przypomina to nogi jakiegoś potężnego mecha. No i na dodatek ładnie się rusza, co nie? <laughs> To jest chyba jakaś niepisana zasada, że czwarty model składający się na jedną większą całość musi być bardzo słaby, kaszankowaty. No ale co? Tak to czasem bywa. Mamy tutaj zarys torsu oraz chyba takie elementy, które przepniemy do ramion, no bo tam przed chwilą mieliśmy zarówno nogi, jak i mniejsze segmenty ramion. Tak mi się wydaje. Co tutaj się znajduje? Kokpit fatalny, nie domyka się, no chyba że ja coś źle zbudowałem, ale raczej nie sądzę, bo to sprawdzałem. Mamy łapę, o, chwytne palce, świetnie, świetnie. No i chyba ten segment na tyle odłączamy, co by stworzyć coś w rodzaju drugiej broni w drugiej ręce naszego wielkiego, wielofunkcyjnego mecha. Tutaj na pewno wywijamy coś w rodzaju silników, o, w ten sposób, no i będziemy odczepiać przód i tył. Nie bardzo wiem, co mogę więcej powiedzieć. No, w tym momencie ta lotnia wygląda naprawdę przeciętnie. Nic mnie tutaj nie zaskakuje, nie ujmuje. Ładnie wykorzystano duże elementy i zobaczymy, jak to będzie wyglądać na mechu. O, musimy odczepić tą dłoń, palce przygotowane, no a to chyba jakieś wielgachne, energetyczne działo. O, i przez chwilę zapomniałem, że przecież też mamy palce podczepione w tym miejscu. To w sumie chyba dobrze. No ciekaw jestem, jak ostatecznie wielki model będzie wyglądał. To już za chwilę. A w czasie transformacji należy korzystać z instrukcji, żeby niczego nie poplątać. Ja już wykonałem pierwszy krok, czyli przerobiłem robota na coś w rodzaju pancerza, na klatkę piersiową, tak mi się wydaje. Następnym krokiem jest coś brutalnego. Zerknijcie. O, <laughs> trzeba było połamać szyję temu smokowi, jakoś tutaj jeszcze nieco poprzesuwać te łapy, no i za chwilę będziemy go pewnie podczepiać na plecy. To jest akurat coś ciekawego dla tego mecha, że mamy hmm, skrzydła niczym u jakiegoś archanioła. Co tam dalej? No połowa roboty również została już wykonana. Potem, z tego co pamiętam, musielibyśmy jeszcze... Co tutaj odczepić? A chyba nic. Po prostu przepinamy dłonie jakby w te miejsce. Wcześniej były tutaj hmm, boczne silniki? Coś takiego, a teraz mamy pełnoprawne dłonie. I okej, może te palce są tam średnio widoczne, ale myślę, że coś tam zdołamy pochwycić. O, tutaj mamy jakieś wielgachne działo, to się może podobać. No i została nam jeszcze operacja przyłączenia góry do dołu. Cyk.
<laughs> Ale to będzie śmiesznie, może nawet dość dziwnie wyglądać. No, duże zwężenie. Teraz możemy to wszystko w ten sposób ustawić. No i pozostała nam góra. To poczekajcie, ja to wszystko tam podczepię, podhaczę i zaraz będziemy mieli na obracarce tego mecha. Wydaje mi się, że ta głowa to ona tu będzie kluczowa, żeby jednak mech miał humanoidalne kształty i coś w rodzaju gęby. Dobra, mamy to. Zapomnijcie o tym przewężeniu na środku, tego w ogóle nie widać, no bo przytwierdzamy tam robotycznego Zane'a, a z tyłu obłapiamy to wszystko smokiem. No i teraz wygląda to naprawdę nieźle. Jeżeli chodzi o wymiary, mniej więcej trzydzieści centymetrów wysokości, prawie czterdzieści centymetrów szerokości, wiecie, przy pełnej rozpiętości skrzydeł, no i dwadzieścia kilka centymetrów głębokości. To też zależy, jak wychylimy sobie niektóre elementy typu ramiona albo właśnie skrzydła. Czy ja sięgnę tą wielgachną machinę? Jakimś cudem tak. No prezentuje się to nieźle. Ta smocza głowa na górze, ta mniejsza głowa niżej. <laughs> Teraz wiem, dlaczego jest to mech Zane'a. On tutaj jest kluczowy, żeby tym wszystkim sterować. Tak mi się wydaje. Od tyłu prezentuje się to znośnie. Mamy elementy ogonu, no niżej wiele odkrytych gniazd, ale to chyba niewielki problem. Te opony teoretycznie można byłoby odhaczyć, ale wiecie, to już byłby nieco inny mech. Powiem szczerze, kiedy tak łapię go z tyłu, to czuję, że coś mi tam pęka, coś się kruszy, to znaczy po prostu odczepia się ogon. Natomiast jeżeli mowa o ruchomości tutaj w ramionach, jest nieźle, chociaż jakby ten staw kulkowy tak leciutko trzymał. Mamy jakieś szpony, mamy te palce, no i powiedzmy coś w rodzaju napędu. Może to przypomina w przemieszczaniu się Ironmana? Tak może być. Potężne naramienniki, no a nogi może na pierwszy rzut oka wydają się chaotyczne, ale tutaj ładnie wszystko zabudowano praktycznie z każdej strony. No ciężko operować tym mechem, bo on po prostu swoje waży. No i mam wrażenie, że niektóre elementy stosunkowo łatwo tutaj jakoś dziwacznie zaczęłyby się obracać, przemieszczać, ale taka to jest już uroda tych wszystkich łączonych mechów z nieco mniejszych konstrukcji. Powiem Wam szczerze, zbyt dobrze to on nam tutaj nie ustoi. O, trochę go wygiąłem i chce się jakby do tyłu przewracać.
Zabawa jest, powiedzmy, ograniczona, ale mimo wszystko, no ten model jest na swój sposób ciekawy, trochę innowacyjny. No, wstawaj, samuraju, to jeszcze nie koniec recenzji. <laughs> Na tych tutaj nogach to on się może poślizgnąć niczym na nieprzygotowanym lodowisku. No i trzeba pamiętać, żeby za każdym razem ładnie te skrzydełka ustawić. Robot trochę na kółkach? Trochę jak ten wspomniany wcześniej Optimus Prime? To chyba dobre tropy. No nie będzie to na pewno mój ulubiony mech w całym uniwersum duńskich klocków, ale coś w sobie ma. Kilka interesujących rozwiązań. No to poświęćmy nieco uwagi oraz czasu antenowego minifigurkom, bo póki co one się prześlizgały przez ten materiał, byliśmy skupieni na wielofunkcyjnym mechu. Rozpocznijmy od Cole'a. Niby zwyczajna postać, ale ja lubię takie mroczne wdzianka. No tutaj dominuje czerń, są jakieś pomarańczowe i złote akcenty, z tyłu też masa detali i mamy tutaj jedną z tych dokokszonych katan. To będzie kluczowe, co by pokonać zakazaną piątkę, tak mi się wydaje. O, i jeszcze taka maska. Fajnie, fajnie. To wszystko zostało nieźle przemyślane, nieźle wykonane. Wielka szkoda, że nie ma nadruków po bokach, na nogach i rękach, ale mamy chociażby jakieś takie subtelności na stopach. Przejdźmy do Sory. No ona akurat nieco gorzej wypada. Nie widzę tutaj zbyt dużo nowych elementów. No oczywiście jest ta maska, ale znudzonego kota na plecach widujemy od wielu, wielu miesięcy. Szkoda, słabo, no Sora powinna być odświeżona. Przejdźmy jednak do takich postaci, którymi bezsprzecznie się jaram. O, asystentka Cyrusa Borga, Pixal, Nindroidka, dość rzadka w zestawach. No a tutaj mamy odświeżoną wersję. Tutaj alternatywny grymas to szeroki uśmiech i nie wiem, jakoś ta postać wzbudza moją sympatię. <laughs> Najprawdopodobniej Zane'owi też się podoba. Tutaj również nie mamy nadruków na boku, ale ta maska to wszystko prezentuje się zaskakująco dobrze. No i mamy chyba najcenniejszą postać w tym zestawieniu, a jest to Nokt, czyli przedstawiciel wcześniej wspomnianej zakazanej piątki. Oni nie korzystają ze Spinjitzu, tylko z trzaskobrotu. No i jak pamiętacie, Nokt był kontrolowany przez Rasa przy pomocy takiego urządzenia. Wow, z tyłu ten skorpion został nieco inaczej wymalowany niż w przypadku Drixa. No i co? Będziemy zbierać całą tą piątkę. Na dodatek, kiedy tutaj przesuniemy chustę, To wydaje mi się, że ten łepek, ten grymas jest bardzo podobny do wyspiarzy. Wiecie, byli tacy fioletowi, no i na przykład używali katamaranu, przegenialny zestaw. Ale teraz jakie to ma znaczenie, skoro jesteśmy kilka sezonów dalej? No i mamy też tych złoczyńców, dragonów, dragońskich wojowników. Fajnie, fajnie, ale słuchajcie, kilka recenzji już zrobiłem i właściwie oni się niczym nie różnią. Bardzo zaawansowane stroje, no i ogólnie mamy tutaj jeszcze tą zbroję, te smoki z tyłu na plecach, ciekawy hełm, ale mimo wszystko, no szkoda, że nieco ich bardziej nie zróżnicowano, bo ile razy można pokazywać te same minifigurki na filmach, trochę to się nudzi. Pokażę wam jeszcze wybrane postacie od tyłu, mimo wszystko pozdejmuję wszystko, co tam znajduje się na plecach, no i tak to się prezentuje. Chwila, gdzie zniknął Nokt? Pewnie poszedł coś knuć. Hmm, mam niemały problem, co by ocenić ten zestaw na maćkowej skali. Z jednej strony dostrzegam tutaj kilka świeżych pomysłów i innowacji, z drugiej wielofunkcyjne mechy już były wielokrotnie, a i smoczątko nie wypada tutaj rewelacyjnie, zresztą podobnie jak to latadło. Pojazd to inna historia, on został całkiem nieźle obudowany, natomiast wiecie, wychodzi nam trochę tyle o ile, pół na pół. Na szczęście w toku testów ten mech potrafi co nieco zapozować. Nie jest tak, że musi stać jak kołek, kankana nie zatańczy, ale trochę poruszać się porusza. Niemniej jednak do brzegu, klocuchy zapasowe, widzę tam katany, jakieś pociski, złote groszki, jest czarna maska. Ogólnie szkoda, że nie dodano również tej jasnej katany, ale mamy co mamy. Nie dam więcej niż siedem plus na dziesięć, mimo wszystko, bo niektóre minifigurki mogłyby być delikatnie odświeżone, zmienione. No i właśnie, ten mech sprawia wrażenie nieco chaotycznego. Nie jest źle, jest ciekawie, jeżeli chodzi o transformację, ale mimo wszystko, no to nie mój styl, nie mój klimat, nie mój zestaw. Prosiliście, więc zrecenzowałem, natomiast zobaczymy, jakie będą wasze opinie. Dzięki za uwagę, do zobaczenia. Będę sobie czytał w wolnej chwili wasze komentarze. Hej, hej!